Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Drzewa oliwne mini pata, te, które bardzo polubiliście w zeszłym roku, dokładnie ten rozmiar. Pokażę wam, co zarezerwowałem tak mniej więcej, bo tu nie ma sensu robić zdjęcia każdej rośliny. Tą zarezerwowałem, proszę bardzo, tutaj widać. Którą jest? Proszę bardzo. Tą zarezerwowałem. Tutaj idzie operator kamery. Tutaj jest ta, bardzo ładna. Następna. Ta jest dla mnie zarezerwowana. Wszystkich nie będę pokazywał tu na filmie. Która następna? Czy tu gdzieś jest, to widać. Jest, tutaj jeszcze panie ciężko pracują. Proszę bardzo. Ta jest zarezerwowana też dla mnie. I pokażę jeszcze jedną dla przykładu. Proszę bardzo. Ta jest też zarezerwowana dla mnie. To są oliwki, drzewa oliwne mini pata. Tam jest ich jeszcze trochę więcej, ale pokazuję takie przykładowe. Każdej nie robię zdjęcia, bo po prostu nie ma takiej możliwości. Musiałbym tu być za długo, a oni mają następnych dostawców i dla mnie nie będą mieli oczywiście tyle czasu. Pamiętaj, zapalniamy Polskę z BestPalm.pl. Cześć!